Witam. U nas dosypało dzisiaj w nocy i rano trochę śniegu. Już troszkę większa pokrywa jest, ale nie taka straszna jak na wschodzie. No niestety, ale muszę wypuścić kury trochę, bo już trzy dni siedzą w kurniku. I żeby im nie było tak za dobrze, no to puścimy je, może szybciej pójdą. I wypuścimy kaczuszki, niech pobiegają. No, jakieś zdezorientowane są. Jeszcze nie wyszły. No ale kaczki powinny wyjść. U sąsiada kaczuszki. O, maszerują. O, jak maszerują tam. O, widzicie? To są sąsiada kaczki. A moje kaczuszki są tutaj. No, idźcie. No. No, wypad. No. No, to jest nasz Rysio, który niestety musi zostać. A ty co? Co się stało? Matko święta, gdzieś ty tak przy ten... O, kiwaczek, co ci się ze szłapką stało? Cały czas tutaj byłeś. Och, ludzie, znowu coś nie tak. Zobaczymy. Oj, kaczuszki by chyba nie bardzo chciałyście wyjść. O, troszkę rozchodzisz może tą szłapkę. No hej.